Hejka wszystkim, dzisiaj coś nowego. Zrobimy domek skarbonkę. Potrzebny nam będzie sztywny karton, pistolet z klejem na gorąco, linijka, radełko, nożyk, ołówek. Rozpoczynamy od zmierzenia boków. U mnie jedna ściana domku ma 12 cm szerokości, a więc zaznaczam ołówkiem miejsce zagięcia i przeciągam radełkiem w celu łatwiejszego zagięcia. Aplikuję gorący klej na jeden bok, a drugi bok dokładam i sklejam. Ściany połączone. Teraz odmierzam dach. Mój będzie miał 21 cm wysokości, a szerokość dopasuję później. Jak skarbonka, to musi mieć otwór na wrzucanie pieniędzy, więc ją wycięłam. Teraz doklejam małe boczne boki dachu i podłogę. Zanim przykleję dach, na wewnętrzne ścianki nakładam klej wikol, ażeby nasz domek uzyskał stabilność i sztywność. Dach również pokryłam klejem. Wnętrze domku już suche. Teraz nakładam wikol na zewnętrzne ściany i oczywiście na dach. Gdy wszystko już wyschło, mogę już połączyć ściany z dachem. Dach postanowiłam pokryć masą szpachlową, dzięki czemu domek stanie się dość ciężki, a poza tym będę mogła wyryć na niej dachówki.
Na ściankach skarbonki przykładam szablon i odbijam wzór pastą z Flugera. Zostawiam do wyschnięcia lub suszę suszarką. Gdy już będzie całkowicie suchy, wyrównuję ostre krawędzie bloczkiem polerskim. Czas rozpocząć malowanie. Na początek nakładam białą farbę akrylową, dość cienką warstwę. Okna wydrukowałam i przykleiłam do styropianowej tacki za pomocą kleju magicznego. Cegiełki pomalowałam czerwoną farbą akrylową. Na dach przykleiłam serwetkę. Otwór w dachu przecinam nożykiem, a serwetkę przyklejam do wewnątrz. Okienka, jak widzicie, pomalowałam na czerwono. I teraz na tylnej stronie nakładam farbę, która posłuży mi jako stempel. Serwetkę rozwarstwiam i przyklejam, omijając miejsca, w których będą okna i cegiełki. W miejscach, gdzie wcześniej narysowałam dachówki, teraz robię to samo czarną farbą akrylową. Domek lakieruję. Po wyschnięciu lakieru przy pomocy magicznego kleju przyklejam okna. Wnęki dachowe pokrywam brązową farbą akrylową. W celu postarzenia domku nakładam patynę i delikatnie przecieram miękką szmatką. To samo robię z dachem. Odmierzyłam sobie dwa kawałki bawełnianej koronki, wcześniej spatynowanej, i dokleiłam do kalenicy z jednej i z drugiej strony.
Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli lubicie moje filmy, lajkujcie i subskrybujcie. Pa, pa!